Co teraz czytacie? Koniecznie dawajcie znać w komentarzach. Ja w tym momencie czytam Rządy Wilków i jest to drugi i ostatni tom z dylogii o Nikolaju i tym samym jest to chyba ostatnia taka główna powieść z cyklu, a właściwie z uniwersum Griszów, e, dlatego że poza tym chyba są tylko jakieś nowelki, jakieś dodatki, a jeśli chodzi o powieści, to jest to ostatnia. No jestem właśnie w połowie, em, właśnie minęłam te tutaj, te ciemne strony ogłaszającą dru-, ogłaszające drugą część książki. I jak na razie podoba mi się. Zdecydowanie bardziej podoba mi się niż, e, pierwsza trylogia autorki. E, podoba mi się też chyba bardziej niż Szóstka Wron mimo wszystko. Chociaż przyznam, że tam postacie są trochę bardziej ikoniczne, mm, a z drugiej strony no tutaj też one są, po prostu to jest jakby kontynuacja ich przygód, więc to też nie jest tak, że te cykle są jakoś takie, jakoś tak bardzo od siebie oddzielone. A co będę czytać potem, to się ukaże. Jak chcecie, to możecie zgadywać na przykład w komentarzach, za co się potem wezmę, chociaż ja w tym momencie sama nawet nie wiem.